A co tam się stało? Oderwana płyta na dachu. Wejdziemy, zobaczymy. Eee, liść banana. Liść. A, nie. Kruszynka. Liść kruszynki wyrwał tutaj z, z aluminiowego profila płytę. No, Maurelasek, Maurelas ma moc. Trzeba go przyciąć. A tamten mu pomagał też. Też zaparty o, o dach. Kilka liści przyciąłem, ale tam widzę jeszcze jeden mocno podnosi płytę. Wyginają. Widać, jaki jest, jaki jest łuk. Jaka jest płyta wygięta. Widać, a może nie widać. Ale ogólnie kruszynka chce podnieść szklarnię do góry. Możliwe, że za kilka dni odkręcę już całkiem ten, tą płytę z dachu, żeby mogły trochę rozprostować, yy, rozprostować yy, te liście, te banany. Cześć! Minęło pięć dni i dzisiaj odkręcam dach ze szklarni, bo Maureli znowu się nie mieści.
No, dach odkręcony. Widać, liść Maurelasa odrósł kilkadziesiąt centymetrów od środy. Dzisiaj jest poniedziałek. Już był, znowu, już był, znowu był zagięty, ale wyprostował się. Tam pozostałe Maurelasy też już się gnieżdżą. Są te mniejsze w doniczkach. Widać, jak się gnieżdżą. Już pod tym dachem nie miały miejsca. No, także teraz będą mogły bez ograniczeń sobie rosnąć do góry. Jest tutaj ich kilka sztuk. No, w tym ta kruszynka. Na razie nie będę ściągał jeszcze szklarni. Będą sobie siedzieć tutaj tak do czasu jakichś wiarygodnych prognoz na zimną Zośkę. Pamiętam, w tamtym roku była panika na zimną Zośkę. Dobra, to by było na tyle na ten temat. Na razie.